Panie żółty astronauto, ta galaktyka Syfu to straszne i przeraźliwe miejsce. Ja podziwiam pana, że pan tu mógł żyć latami i przetrwać. Wiesz, w całym swoim życiu człowiek, szczególnie astronauta, zwiedził wiele galaktyk, wiele miejsc. Na co dzień nie żyłem w galaktyce Syfu. Ale i takie istnieją i musimy mieć tego świadomość, że takie miejsca są na Ziemi i musimy sobie umieć stawić czoła z nimi i przeżyć. Dobra, panowie, udało się z kolejnej planety ujść z życiem. Skoro przeżyliśmy planetę zniszczonych klocków oraz zniszcz klocen, to świadczy, jak twarda z nas drużyna. Już nic nam nie zaszkodzi. Teraz lecimy prosto na planetę zabójczych choinek. Pamiętajcie, jaki jest plan. Zero litości. Wjeżdżamy z buta i dewastujemy choinki. Najpierw wchodzi gość z metalową głową. On jest mięsem armatnim. Później wchodzi Mandalorianin. Mandalorianinie, co o tym sądzisz? Mandalorianinie! Gdzie jest Mandalorianin? Pięć minut wcześniej. Dobra, chłopaki, mamy część! Szybko! Wszyscy siadać do statku! Mamy część, będziemy odlatywać! Wszyscy siadać do statku! I ziomuś, może jak już odlatujecie, to jednak napijesz się ze mną jednego. No dobra, niech stracę. Jednego mogę się szybko napić. Hihi, to czekaj, już leję. Ej, chłopaki! Co? Jak to zostawiliśmy Mandalorianina? Musimy po niego wrócić. Eee, kapitanie, chyba nie za bardzo możemy. Co? Co ty mi tu opowiadasz? Miłosz, skąd ty się znasz? Ty się znasz tylko na szczekawkach i tabletkach. Co ty mówisz? Tu mi z tyłu B B osiem podpowiada, że nie możemy, bo kończy się paliwo. Jak kończy się paliwo? No nie zapominaj, że, że mag nas przeniósł na inną planetę i cofnął nas trochę dalej na mapie. W związku z tym, nie, że paliwa było na styk na tą misję, to się teraz kończy, bo wylądowaliśmy na dalszej... Czekaj, spojrzę. <gasps> Faktycznie! Licznik wskazuje, że braknie nam paliwa. Musimy więc zatankować. Trudno więc. Mandalorianina oraz czarodzieja kiedyś odbierzemy, odbijemy i znów będziemy kumplami. Niestety w tej misji nam nie pomogą. No ale to cóż, po misji ich odnajdziemy. Dobra, jakie mamy więc opcje po drodze? Bibi mi podpowiada, że nie za szerokie. Możemy albo wylądować na, na płaskiej ziemi, albo na planecie, gdzie wszyscy mówią po niemiecku, albo na najlepszym rozwiązaniu, planecie z dystrybutorem paliwa. Jednak jest to planeta W T F. Boję się, miło, że trochę nie mamy wyboru. Chyba musimy wylądować na planecie W T F i spróbować jakoś wykraść to paliwo. Lądujemy.
Schowanie za tą skałką pomoże nam uniknąć wykrycia. Arbeit, Arbeit! Arbeit, Arbeit! Ziomek, nie popisuj się znajomością niemieckiego. Po prostu pracuj i buduj tą naszą planetę. No dobra. Pracuj, pracuj! Uff, przez chwilę się bałem, że to jednak planeta, gdzie wszyscy mówią po niemiecku. Ty, drwalu i króliczku, zostańcie dalej w środku, jak się boicie. Opanujemy sytuację. Dobra, Sawyer, co tam widzisz? No, nie wygląda to dobrze. Są tutaj nie tylko roboty, ale i lu ludziki, ludziki na maszynach, ludziki z pistolecikami i same maszyny. Widzę też dystrybutor z paliwem. Faktycznie nieszczerzony, jednak może być ciężko się do niego dostać. A nawet bardzo ciężko.
Hmm, to może poślimy tam droida.
No, droid jest trochę innego zdania. Przecież od razu widać po nas, że jesteśmy Legoso. Od razu się kapną, że to duński, nie chiński kloc i nas zabiją. Ma rację. Straciliśmy już zbyt dużo, w sensie dwóch uczestników wyprawy, by ryzykować stratę kolejnego. Tym bardziej droida, nie możemy ryzykować, musimy wymyślić coś mądrzejszego. Dobra, może poczekajmy, aż pójdą spać. To jest niegłupi pomysł, poczekajmy, aż pójdą spać.
Dwa dni później. Hmm, wygląda na to, że oni nie chodzą w ogóle spać.
No, wygląda, że są napędzani jakąś, jakimś chińskim uranem albo czymś.
Nie no, w sumie to ma sens, bo czy my chodzimy spać? No w sumie nasza anatomia nie wymaga snu, więc nie musimy, więc pewnie oni też. Pracuj, pracuj, buduj planetę W T F.
Dobra, jakie mamy plany? A może spróbujmy puścić droida i on zaatakuje do tej swojej baryły paliwo i to wróci. Ale fakt, ktoś musiałby go zatankować, bo on przecież sam nie ma rąk. Dobra, myślimy dalej.
Trzy dni później.
Dobra, panowie. Chyba nie jesteśmy zbyt ogarniętą ekipą. Nie wiem, jak my mamy wyrżnąć te choinki w momencie, gdy na każdej planecie mamy problem z przeżyciem i ratuje nas właściwie jakiś fart.
No, ale chyba niestety tym razem tego farta nie będzie. Czuję, że kolejny raz zawiodłem tą misję. No, panowie, przyznaję, to był błąd lecieć na tą planetę. To znaczy, to było nawet rozsądne, bo tylko tutaj mamy dystrybutor z paliwem, gdzie możemy zatankować, ale ogólnie ta misja chyba była nieroztropna. Yy, w sumie to po raz trzeci muszę was przeprosić, że was tu zabrałem, bo wygląda po raz trzeci, że yy, zginiemy na misji. Nie dolecimy do planety zabijających drzewek i wszyscy yy, zginiemy. Hmm, ta misja chyba od początku była skazana na przegranie. Czuję, że trzeci raz nie zdarzy się cud, który nas uratuje.
Co? Sokół Milenium tak bez przyczajki tu wylądował? Czekaj, czekaj, to nie do końca taki Sokół Milenium. Racja, nie do końca.
Pip.
Kto to?
No siema, witajcie.
Czekaj, czekaj, ty wyglądasz całkiem jak Lego.
Aha, o, bo jestem Lego.
Jak to jesteś Lego i tak bez przyczajki, bez ryzyka lądujesz na tej planecie? Po co?
No, yy, zatankować.
O, stary, to tak samo jak my.
Ale jesteśmy tu już od tygodnia i niestety nie wymyśliliśmy, jak podejść pod ten dystrybutor. E, czekajcie, czekajcie. Jak to jesteście tu od tygodnia, nie wiecie, jak podejść pod dystrybutor?
Podchodzisz i tankujesz. E, no ale czekaj, to jest planeta W T F-ów, czy przecież my jesteśmy wrogami, nie lubimy się i nas zabiją, mają przewagę liczebną i im nie szkoda uszkodzić swoich kloców, bo to tandeta.
Mhm. Stary, rozumiem, że nie. Oglądałeś Szoku u Klockozaura, tego pełnometrażowego filmu, w którym klocki Lego i W T F-y się pogodziły i żyją w zgodzie i harmonii?
O, no nie.
Hmm, no właśnie. Może gdybyś oglądał, wiedziałbyś, że oni ci nic nie zrobią, bo żyjemy aktualnie w zgodzie i można przylecieć tu i tankować.
Żółty astronauto, ty coś o tym wiesz?
Yy, bez komentarza. <laughs> Śmieszna was załoga, chłopaki. Nie wiem, gdzie lecicie, może zabrałbym się z wami? No ale cóż, niestety lecę, ponieważ właśnie zaczyna się niebawem kręcenie filmu pełnometrażowego ze stajni Gron, to znaczy Chlebo.
Nie uwierzycie, ale dostałem swój własny film pełnometrażowy u Klockograura. No i właśnie lecę, będziemy go kręcić. Także ja tankuję i spadam. Miło was było poznać, fajna z was wesoła ekipka. Może kiedyś obejrzę serial z wami, ale wybaczcie, teraz muszę lecieć, kręcić swój. Zatankuję i spadam.
Tik, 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 tik. Trypio, ty zatankuj. Tank, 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 tank.
Chłopaki, chłopaki, kto to w ogóle był? Co? Jak to? To Klockozaur ma jeszcze inne kanały, gdzie ma inne seriale? Co? Jaki serial Gron? Czyli to jest inny serial Klockozaura, który dzieje się na innym kanale? Hmm, to może być ciekawe. Rzucę tu B B teraz linka w górnym prawym rogu, żebym mógł tam trafić i obejrzeć ten jego inny serial. A teraz słowo do ciebie, żółty astronauto. Jak ty przygotowałeś się do misji, nie wiedząc o tym, że istnieje szok i żyjemy w koalicji z W T F-ami? Siedzimy ponad tydzień na tej planecie, ja z głodu znów umieram, mogliśmy już dawno zabić choinki i być w domu, a my siedzimy tu jak łajzy.
A, no nikt nie wiedział.
Dobra, nie traćmy czasu, odlatujmy stąd. Ale czekaj, czekaj, a mamy pewność, że ten chlebo mówił prawdę? A co jeśli nie ma takiej koalicji i nas zabiją? Hmm, w sumie racja. Poślijmy droida.
O, cześć droidzie. Cześć droidzie.
O, cześć B B osiem z Lego. Co, chcecie sobie zatankować? Nie ma problemu. Widzę, że czaicie się tu na nas od tygodnia i jakoś boicie się zapytać o tankowanie, ale przecież nie ma problemu. Może pomóc zatankować? Tanku, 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 tanku. Już, możecie lecieć. Okej, dzięki chłopaki.
Mam nadzieję, że to ich paliwo nie jest jakieś dziwnie chińskie i z daleko zalecimy. Nie, spokojnie, ziomuś. Musimy. Wszak został nam jeszcze tylko jeden odcinek tego sezonu. A jesteśmy o jedną planetę od planety zabójczych choinek. W następnym odcinku lądujemy więc na planecie zabójczych choinek. I w końcu się z nimi rozliczymy.